Dobra, działa obraz. Sprawdzimy jak ten, bo podobno dużo złego się mówi o optymalizacji Cyberpunka. Więc uruchomię go na moim małym prywatnym laptopie dla dziecka. Okay. To jest Razer, więc to jest... Kupiłem go, bo był tanio. Kupiłem go od Niemca, który go nie chciał. Ale jestem z niego strasznie zadowolony, bo jest mały, jest wielkości XPS 13. No i zobaczymy, jak chodzi. Okay. Tam jest 1650 karta GTX, to jest imponujące. I jakaś siódemka. Ba, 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 dodatkowe gadżety na bieżąco, sranie w banie, krótko mówiąc. I dodamy graj i zobaczymy od pierwszego odpalenia. Steam podaje bardzo jasną liczbą FPS, więc będzie wszystko jasne. Że Maciej Makuła lubi małe laptopy. Absolutnie. Że monitor w tle jest ostrzejszy. Trzeba to cofnąć w takim razie trochę. Chodź do tyłu troszkę. No chodź. Żeby dać zooma troszkę większego, to nie ma znaczenia. To nie jest miarodajny test, super. Chcę zobaczyć, co się działo. Okay, to jest najgorsze oczywiście. Gdzie wywala. Tak, zatrzymało oczywiście mi kursor w miejscu, zajebiście. Okej. No. CDP, co ty mi zrobiłeś? Okej, siadło. Dźwięk będzie z głośników. Tak, mamy 28 FPS-ów w filmikach. I chyba pad nie działa, bo widzę, że... Dziwne, nie ma chyba czegoś tu brakuje. Opisów do... Ty. Ty. Okej, dobra, teraz się wgrało. To było niesamowite przez chwilę. Dlaczego tak się stało, nie wiem kompletnie, ale ten... Laptop ma w miarę sensowny dysk SSD, więc tak się nie powinno stać, ale się stało. Okej, ja podpinam jeszcze raz pada i zobaczymy, czy... Okej, wykryło pada, jestem na padzie jak jakiś ten, podłącz kontroler, jest odłączony. Jak jest odłączony? Jak go podpiąłem? Okej, działa teraz kontroler jak myszka. Zwariuję zaraz.
Okej, ale chyba jest. Co? 60 klatek. Szybkie ustawienia. Rozgrywka. Sterowanie. Nas interesują te dwie zakładki raczej. Monitor, synchronizacja, jest rozdzielczość Full HD. Ona może być tu zbędnym overkillem. Zostaw jak jest, daj najniższe spokojnie. Gra na razie każe się odpalić na niskich detalach. Ciekawe, rozdzielczość cieni jest wysoka na przykład. Cienie lokalne i tak dalej, ale widzimy, że gra pozwala na konfigurację zaraz na miejscu, więc tak. Odpalimy ją dokładnie w tym momencie, gdzie skończyłem grę PC-ową i zobaczymy, jak działa. Nie wiem, jak na konsoli szybko się ładuje, to powinno się wgrać szybko. To jest NVMe. Tylko to jest pierwsze odpalenie, więc nie wiem, czy gra sobie czegoś tam nie kompiluje jeszcze. Że w mniejszej nic nie będzie już widać. Nie, ten ekran ma 13 cali niecałe. Ok. On jest bardzo mały, to jest ekran jak w komórce. Ok. Uwaga, 1 FPS, 4 FPS-y. 4 FPS-y. Dobra, tak myślałem. Właśnie czekałem na taki rozwój wydarzeń. Jest samochód. Patrzcie na to. W środku jest kij baseballowy. I ten. Widzicie, właśnie do tego zmierzałem. Chciałem zobaczyć, co się stanie. Jest wyciągnięcie broni pod Y. I pytanie, co się dzieje. To zaczyna się teraz robić najciekawsze rzeczy zaczynają. Czyli teraz tak. To jest to, co gra oczywiście sama ustaliła. To jest nic mądrego. Ziarno, aberracja, głębia ostrości, odblaski. To chyba nie ma znaczenia. Rozmycie wyłączone, cienie kontaktowe są wyłączone, ulepszone oświetlenie geometrii twarzy, anizotropia, jakość modeli w cieniach lokalnych, jakość cieni lokalnych. Zobaczmy. Jestem szczerze mówiąc zaskoczony tym. Wiedźmin tu chodził na ultra na wszystkim. A tutaj takie akcje. Wolumetryczne chmury, screen space'y. Więc coś jest mocno nie tak, moim zdaniem.
I ray tracing nie ma prawa być włączony, no bo to by nie wypaliło. Ok, Fidelity jest wyłączone i to wyłączone. Ciekawe. Tego się nie spodziewałem. Żeby wgrać stery. Ty, prawda. To może być słuszna uwaga. Bo tu są sterowniki sprzed roku co najmniej. Nie aktualizowałem ich od dawna. Więc 5 FPS-ów i ten. To dobra, to pierwsze testy za nami. Wstępnie jest grywalne. Jak się patrzy w dół, jest 7. Jak patrzę w ścianę, tutaj było 19 FPS-ów chyba. Tu jest 10. Wygląda całkiem nieźle. Czy na pewno nie Integra? Może też tak być. Tak? Czy mamy możliwość sprawdzenia w grze, czy nie odpaliła się Integra? To jest super temat. To jest super temat. Mogła się włączyć Integra. To jest jeden z ciekawszych tropów w ogóle. Synchronizacja, monitor 1.2. Ty, brzmi jak kurde Integra. Że można sprawdzić w menadżerze? Jak się sprawdza w menadżerze? O, tego nie znają tej sztuczki. W menadżerze do mnie. Jak się sprawdza, co teraz działa? W wydajności? To jest procesor graficzny 1. Nie. Integra ma 11%. Intelek ma 32%. Wyjdź z menu, wtedy zobacz. Wyjdź z jakiego menu? O czym wy mówicie? Żeby rozumiem, żeby się tutaj rozgrzało, tak? Tylko gra raczej przejdzie w stan uśpienia, jak ten, jak... Musimy tak, to w ogóle jest słynny teraz sztuczka z tym, że to jest w tle. Delay nawet przy tym. Tak.
Wszystko chodzi na 5-8%, tak jakby w ogóle karty nie chodziły. Śmieszne. Karty się ustawia w ustawieniach NVIDII. Ale, oho. To nic. Wrócimy do tematu, jak poinstaluję sterowniki. O. Pa, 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 para, pa.